Hejka kochani, z tej strony <laughs> ja, Kociastka, a w dzisiejszym odcinku mamy vloga. Tak, pierwszego vloga na naszym kanale. No i tak jak mówiłam, mamy vloga o świnkach morskich oraz o tym ogólnie. Nie wnikać w tam karmę w tle, ponieważ no ogólnie jej nie używam. E, I co? Myślę, żebyście zostawili łapeczkę w górę pod tym filmem oraz sobie z tak aby być na bieżąco. A my już musimy przejść do sprzątania tego syfu, bo po prostu jest masakra. Na szybko przedstawię Wam jeszcze świnki, a więc tutaj mamy orzeszka, orzeszek, orzeszek taki jest, taki no. A tu jest dzik, on jest bardzo spłoszony, znaczy on ogólnie jest taki dziki, więc go nie dotknę, ale bo się będzie bał albo mi... No właśnie. To jest dziczor, no. A więc no, myślę, że możemy już przejść do sprzątania klatki. No i by posprzątać naszą klatkę, używam takiej profesjonalnej mm, łopatki oraz także bardzo ciekawej rzeczy, czyli takiej zmiotki. A więc na początku musimy wyjąć oczywiście miseczkę. Tak, tu jest drucik, drucik na hamaczyk, yy, znaczy na szaszłyk. A tego pana trzeba wypuścić, bo on nienawidzi sprzątania klatki, więc ty, Zbysiu, byś poszedł, nie wiem, pobiegać gdzieś czy coś. Okej, więc wytrzepię im legowisko. Jest jedno, ponieważ dzik nie umie korzystać z legowiska. Chodzi o to, że po prostu nie dba o nie, bo potem, potem jest całe zasikane. Zawsze po sprzątaniu klatkę sypię im tym, ale dzisiaj nie będę sypać tym neutralizatorem, ponieważ y, jest w miarę tak czysto, że nie śmierdzi. Ej, a ty gdzie tam pobiegasz? Nie jedz tego, nie. Tam biegnij, no. Orzeszek bardzo lubi biegać ogólnie, jak jest wypuszczony. Zapomniałam zamknąć klatki, serio. Okej, go już nie ma, ty idź się gdzieś schroń. Jaki zainteresowany, <laughs> ojejku. Dobra, dzik, idź, idź. E, tak, wiem, że on ma coś na nosie, ale sam se to zrobił po prostu i już mu dobrze. Klatka jest gotowa i naszego jezia możemy już wpuścić, e, więc e, wskakuj, orzeszek. E, no i co? Włożymy im też miseczkę, ale najpierw nasypiemy do niej karmę. Oraz może damy im troszeczkę takich ciasteczek, które ja zrobiłam, oraz sprawdzę, czy już mam jedne gotowe.
Okej, karmę już mam, no to teraz czas na te ciasteczka. I pomyślałam, że dam im takie mniejsze kawałki do tej karmy, ponieważ duże są im niepotrzebne, a też te ciasteczka jednak lubią. Może kiedyś em, w jednym vlogu będziemy te ciasteczka właśnie robić, bo bym właśnie chciała Wam pokazać i niektórym dać po prostu przepis. Ale jakby ktoś na te ciasteczka przepis chciał, przestańcie, serio! I właśnie to robią, kiedy mam zamiar nagrywać. A i to gniazdko tam jest przez przypadek. Nie, nie ładuję sobie telefonu w klatce. Więc jak chcecie po prostu przepis na takie ciasteczka, to po prostu w najbliższym filmie dam to do opisu lub po prostu tutaj będzie po prostu ten przepis dla niektórych w opisie. Jedzonko już niesiemy świniorkom. No i proszę, albo w... serio, a co to tam bobki robią? No pięknie, poprosiły. Przed chwilą sprzątałam. Jezus! To on je zawsze z podłogi. Tutaj mam babkę lancetowatą, krwawnik oraz takie różne właśnie y, zioła i trawy. Tutaj, o wow, ale ładnie zaczęło rosnąć. Ym, dla świnek jest to hodowlane i po prostu kiedy jest zima, to mm, y, na zewnątrz, znaczy tutaj to stoi w środku w domu, ale jak jest lato, to im jakby to wynoszę na zewnątrz, bo wtedy rośnie lepiej. A tutaj są ciasteczka, suszą się one od wczoraj wieczorem. To jest jeszcze miękkie, bo je zwilżyłam i chyba muszą się jeszcze trochę podpiec jakby w pewnym sensie. Znaczy niektóre nie, ale większość tak, ponieważ ym, są dosyć jeszcze mokre. W międzyczasie odwalmy coś na S S O, ale ogólnie to wam powiem szczerze, że aktualizacja jest masakryczna. Ulepszona chyba mm, gorsza, no ale okej. Bierzemy łopatkę i to zbieramy, bo nie wytrzymam. No i nie wchodź w kadr, ale w sumie możesz, bo to o, o was jest odcinek tak po, po części. Jeżeli ktoś chce porady, niewygodnie mi się zbiera w ten sposób, przepraszam, naprawdę. Jeżeli ktoś by chciał porady o świnkach i w ogóle, to mogę zrobić taki jeden odcinek, ponieważ to w sumie się przydaje. Z tego powodu, że Pamiętajcie, świnki bardzo lubią hamaczki, legowiska. Muszą mieć dostęp do siana i najlepiej jakby miały kuwetę. Dużą klatkę, dosyć dużą. Ja mam ogólnie, no, dużą klatkę, bo miałam kiedyś mniejszą. No, bo niestety na większą mnie zbytnio też nie stać, jak na chwilę obecną. Jakieś zadaszenie lub schronienie. Ja tutaj mam takie drewienko. Jest ono po prostu przymocowane na druciki tutaj, jak widać, a więc bez problemu można y, takie drewienko kupić po prostu w zoologicznym i, i zrobić sobie takie zadaszenie dla świnki. Polecam też to poidełko z Trixie, ponieważ jest bardzo dobre i zawsze do wody dawajcie cztery trzy kropelki witaminy C, którą można zwyczajnie kupić w aptece lub u weterynarza. Karmę bezziarnistą, czyli nie może ona zawierać zbytniej dużej ilości ziarn. Tutaj ona ma ta właśnie trochę, jak mówię, yy, ona jest tymczasowa, takich ziaren w niej być nie może, ale po prostu świnki tych ziaren nie jedzą. Weź się wyostrz. Yy, są na tyle mądre, żeby ich nie jeść. Aha, okej, czyli świnki będziesz nagrywać. Ym, no więc pamiętajcie, by nie dawać im karmy zbytnio z ziarnami. Polecam mikseramę lub y, coś tam jeszcze. Lub karmę natula, <laughs> na, natural, natural, ponieważ jest też ona dobra. Jakieś ziółka dla świnek oczywiście oraz dostęp do siana. No i świnki mogą mieć y, troty, ale ja używam po prostu maty i pod spodem jest taki pelet. Yy, więc no, mata według mnie jest o wiele lepsza, ponieważ łatwiej się z niej sprząta, no i zachowuje bardziej taką czystość, ponieważ można ją myć, prać, wszystko z nią robić yy, i wtedy po prostu macie jedno to. A na tym świnki też mogą się położyć, ponieważ jest ta mata bardzo mięciutka. Yy, no ale ja myślę, że już koniec gadania. Jeżeli ktoś chce taki odcinek o tym, to oczywiście zapraszam. A teraz bierzemy siano i do roboty. Ja mam siano, co ciekawe, na drucik z maseczki, ponieważ jest bardzo, bardzo, bardzo mm, dobry. Więc odkręcam sobie je tutaj, puśćcie, oraz wyjmuję od góry, by tutaj nie napaprać na podłogę. No i jak będę właśnie z tym siankiem wracać, to świnki naprawdę będą szaleć. Mm, a u mnie jak się zawoła dzik, dzik, to świnki właśnie szaleją. Teraz y, dostały jedzenie, a więc y, tak nie będzie. Okej, więc teraz czas wychodzić.
Na starcie wita nas pies Era. No witaj, Erunia. Dzisiaj jest ogólnie bardzo śnieżnie i nie zwracajcie uwagi na moje buty, ponieważ zawiązałam sobie je byle jak. To jest taki lód, na którym się po prostu czasem mogę wywalić. No i możecie napisać, czy u was też jest śnieg. No, u mnie jest śnieg i po prostu jest go dużo. Jak się idzie poza ścieżkę, to jest naprawdę y, dużo, zwłaszcza tam, gdzie jest ten niewydreptany śnieg. Witamy się z horsem oczywiście i lecimy dalej. Przynajmniej teraz nie będę musiała wytrzepywać siana, więc skorzystajmy z tego, że koń doskonale się bawi. O, i zaraz siana nie będzie całego. Dobrze. Panama. Idź stąd, bo to jest Panama. Jezus, co to jest? No, bez jaj. Czemu tak się upaprałaś? Dobra, chodźmy, bo to yy, nie o to chodzi. No i dobra. Pewnie teraz się zastanawiacie, dlaczego idę yy, na dwór po siano. Czy ja to zrywam trawę i suszę? Nie, ale yy, nie kupuję ogólnie siana w zoologicznym, tylko biorę naturalne siano z sianarni, jak to y, ja nazywam. Więc już jesteśmy na miejscu, tam bardzo ładnie światło normalnie wpada na ten śnieg i napełniam y, sianko takim naturalnym sianem y, z jakąś trawą. Według mnie to jest bardzo fajne rozwiązanie, ponieważ no, jest bardzo naturalnie. Siano już mamy, więc teraz możemy sobie iść. Może jeszcze drugiego konia. Kiedyś były trzy konie, ale oddaliśmy kucyczka do dzierżawy i przyszła Fabia. Fabia jest starsza. Nie jedz siana, tym razem nikomu nie pozwolę. Fabia ma już yy, w następnym roku z dwadzieścia dwa lata, więc jak widzicie, no trochę chuda jest. Ale jest w naprawdę dobrym stanie. No tak, Fabia! Yy, I te konie po prostu tutaj mają bardzo dobrze. Już są na emeryturze u nas. A czasem też pojeździmy, no i ogólnie też z nimi są y, bardzo <laughs> fajne zabawy, jak widzicie. No koń jak koń, ale każdy jest po prostu bardzo fajny i jak się ma konia, o Jezus, pies mi pod nogi wpadł, to jest naprawdę bardzo ciekawie. Tutaj mamy Panamę, no witaj Panama, też nie będziesz mi jeść, ale my już wracamy. Jeszcze wam pokażę na szybko. Jezu, czemu to jest jakoś tak dziwnie? A, dobra, już wiem, czemu tam jest tak dziwnie. Klatkę dla świnek na dworzu. Kiedy jest ciepło, to je po prostu tutaj wypuszczam i sobie chodzą, biegają, skaczą, jedzą trawę, a ja czyszczę klatkę.
Przedzieramy się przez zaspy i się nam jakimś cudem udało. O nie, wpadł mi <laughs> śnieg do buta. Okej, jesteśmy i dajemy świnkom sianko. Ja to tylko... Jezus! Boże, telefon mi wpadł i mi jeszcze coś tam pozmieniał. Mam nadzieję, że teraz ten vlog się nie zepsuje, że będą jakieś dziwne te... y, dziwna perspektywa. Pamiętajcie zawsze, że ja filmów obracać jeszcze się nie nauczyłam, więc jak coś się stało, to obróćcie sobie telefon i tyle. Kot ułożył się bardzo kreatywnie na worku, ale dobra. Wziąłam sobie kawałek czekolady, żeby nie było, że y, wzięłam sobie dużo, ale tak czy siak nawet dużo nie chciałam, tylko wzięłam sobie ten mały kawałek. Właściwie to jakby może się wymieni zaraz, chociaż wątpię, bo kto by się wymienił za tą owkę, ale naprawdę ludzie, takie ładne opsy. No serio, no. Takie ładne, a... A powiem wam szczerze, że, że tak mało ceny, no. Ale chciałabym wam jeszcze pokazać jedną rzecz, a mianowicie, tak jak mówiłam, hobby horsy. Jak o hobby horsach mowa? To właśnie to jest Airo. No i Airo jest ogólnie takim, można powiedzieć, że udanym lub nieudanym hobby horsem, ponieważ jak widzicie ma troszeczkę za duży uśmiech tutaj, a tak to no to jest nawet spoko, oprócz tego brzuszka, który też mi e, tak średnio wyszedł. Ma bardzo ładne cieniowanie, akurat mi się udało zrobić tą maść jabłkowitą oraz ma też spoko kantarek, w którym zachowałam, powiem wam szczerze, że nawet trochę luzu, dzięki czemu on jest taki bardzo, bardzo ładnie zrobiony. Jest on trochę wysoki, ale ten kantar, znaczy jest wysoko, ponieważ ma tutaj oczy, a tutaj ma też ten uśmiech, więc kantar tutaj być nie może zbytnio. No i tak się Airo prezentuje. Może tu ma jednak trochę za dużo tego luzu, ale dajmy na to, że kantar jest spoko, tak samo jak sam koń. Następnie przedstawię wam Ksonę. Poczekajcie, ją trochę y, nadymam. Dobra, jesteśmy. E, Ksona to jest konik rasy arabskiej. Czekajcie, tą kamerę oddalę, co? Podczas rysowania szablonu po prostu u Ksony zapomniałam y, troszeczkę o brzuchu, by trochę inaczej zakształcić oraz... Jezu, kolejny raz. Serio. Co to ma znaczyć? Ten koń przynosi pecha, czy co? No więc w ten sposób wygląda Ksona, znaczy to jest ta kometa. Jezus, pomyliło mi się. I teraz lecimy na następnego hobby horse'a. To jest kometa. Ksona jest u Chili. Jeszcze nie odebrałam jej od niej.
Ostatni horsiak, którego Wam przedstawię z tej perspektywy, to jest Sunlight. Sunlight jest naprawdę śliczny. Jest to maść zielenia jabłkowita, ponieważ tutaj ma jabłuszka i z drugiej strony też ma w tym samym miejscu jabłuszka. Jest po prostu genialnym koniem. Jest prosty w stu procentach. Może ma tam troszeczkę e, lekko krzywe w niektórych miejscach, ale jest naprawdę śliczny. Jest lekki, dlatego mam go do normalnych terenów, krosów i tych innych rzeczy. Jest też kompletnie śliczny i z materiału, został zrobiony z materiału minki. Ma dużo bardzo sprzętu, na przykład ogłowie meksykańskie, ogłowie z nachrapnikiem i futerkiem. Zaraz Wam to wszystko pokażę, tylko już nie na nim. Pierwsza para sprzętu. Tutaj jest taki kantarek zapinany od góry z futerkiem. Następnie jest ten nachrapnik z te, też jest zapinany tutaj na tą puszkę i jest też z futerkiem. Mam do niego jeszcze skośnik na wszelki wypadek, gdybym potrzebowała do jakiegoś nachrapnika. Tu jest kolejny nachrapnik, on jest taki ze skośnikiem przymocowanym, tylko tu bardziej na środeczku. Jeszcze mamy, tutaj jest taki <laughs> zwykły angielski, tylko trochę mi nie wyszedł. Oraz tutaj jest y, trochę sprzętu. Tu jest taki kantar, a tutaj jest do ogłowia już dane, y, bo można zmieniać ogłowie meksykańskie. No i w dzisiejszym vlogu to tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę w górę pod tym filmem oraz subika z oczkiem, tak aby być na bieżąco. Yy, tylko to siano dam wyżej, bo wtedy coś nam nie wyszło. Please, żeby teraz się yy, dobrze zrobiło. Yy, no jeżeli chcecie vlogi, to piszcie. Zrobię najbliższy, yy, może jak będę właśnie miała czas. Yy, no, bo myślę, że vlogi to jest nawet ciekawy. O, świnka jest zdenerwowana, bo się sianko podwyższa. Vlogi myślę, że to jest y, ciekawy, kurczę, nie umiem tego zamontować. Ciekawy y, rodzaj odcinka. No i jeżeli jesteście ciekawi, to piszcie, czy chcecie dłuższe vlogi, czy krótsze. Y, od tego już zależy, y, co wybierzecie. Według mnie takie vlogi piętnastominutowe są spoko. No tutaj się nam troszeczkę przedłużyło, ale to nic. No więc co, ja się z wami żegnam i pa pa.